Rozmawiamy o trzech funduszach, o trzech kopertach finansowych dla Polski i mamy nadzieję również, że dla mieszkańców województwa opolskiego. Pierwsza koperta finansowa to jest React EU, tak się nazywa. Jest to fundusz, który będzie dołączony do obecnej perspektywy finansowej, czyli tak naprawdę do zrealizowania projektów do 2022 roku. Prawdopodobnie będzie włączone, te pieniądze będą do naszych regionalnych programów operacyjnych i w ten sposób będziemy realizować pewne rzeczy, do których jesteśmy przygotowani albo będziemy się starać przygotowywać. Dla Polski z tego budżetu ponad 47 miliardów euro jest przewidziane 3 miliardy 200 milionów euro. To jest pierwszy fundusz, który jest do zrealizowania w najkrótszym czasie. Drugi fundusz, nad którym pracowaliśmy przez te ostatnie tygodnie, to jest coś, nad czym, jak Państwo pamiętacie, negocjowali przywódcy europejscy w lipcu tego roku. To jest tak zwany instrument na rzecz odbudowy i zwiększenia odporności na różnego rodzaju sytuacje kryzysowe. My w skrócie nazywamy też to Krajowym Programem Odbudowy, bo każde państwo, żeby starać się o pieniądze, musi przygotować właśnie Krajowy Program Odbudowy. Ten Krajowy Program Odbudowy będzie realizowany do 2026 roku, więc będą to też projekty, które możemy zacząć teraz przygotowywać lub też będziemy starali się w przyszłości tej właśnie kilkuletniej to zrealizować. W tym projekcie alokacja dla Polski to jest 57 miliardów 200 milionów euro, z czego 23 miliardy euro to są dotacje, a 34 miliardy 200 milionów złotych to są pożyczki, więc również tutaj będzie objęte wsparcie dla przedsiębiorców. I to była największa nasza praca w chwili obecnej, dlatego że wystosowaliśmy pisma do naszych samorządowców, odbywały się na przełomie lipca i sierpnia konsultacje z naszymi samorządowcami i ze strony naszych samorządów wpłynęło 648 różnych pomysłów, projektów, jakie by chcieli nasi samorządowcy dla swoich mieszkańców zrealizować. W chwili obecnej jesteśmy zobowiązani datą 20 sierpnia, aby cały ten pakiet projektów wysłać do Warszawy. Z drugiej strony też te wszystkie projekty włączyliśmy w 14 takich strumieni inwestycyjnych. O tych właśnie strumieniach inwestycyjnych, czyli tych 14 pakietach projektowych związanych z infrastrukturą, kulturą, zdrowiem, będą mówić panowie marszałkowie. I prawdopodobnie i trzeba będzie bardzo mocno, intensywnie pracować jeszcze jesienią tego roku nad tym, aby coraz bardziej szczegółowe uzgodnienia wysyłać do Warszawy.
Szanowni Państwo, i trzeci fundusz to jest perspektywa finansowa, nowa perspektywa finansowa na lata 2021-2027, czyli to, co teraz realizujemy jako regionalne programy operacyjne i programy operacyjne krajowe. Tutaj przewidziane jest dla Polski 68 miliardów 800 milionów euro i to jest coś, co będzie jeszcze dalszym <clears throat> obszarem naszych negocjacji z Komisją Europejską. Jeżeli chodzi o tą pracę, którą teraz włożyliśmy, to wydaje się, że jest to bardzo sensowne, dlatego że my jak gdyby planujemy sobie przyszłość, jednocześnie widząc różne koperty do sfinansowania tych naszych pomysłów. Więc też we współpracy z Ministerstwem Rozwoju będziemy decydować o tym, co będzie finansowane z tego pierwszego funduszu, na który jesteśmy gotowi tego do 2022 roku, co byśmy sobie mogli zaplanować wspólnie z samorządowcami do 2026 roku, a co byśmy odłożyli jeszcze na realizację do 2030 roku.